Specjalne siły interwencyjne, czasami podziwiane, czasami budzące strach, stanowią elitę wojskową, której zadaniem są złożone i często tajne misje. Dzięki niezwykłym umiejętnościom mogą mieć różne obowiązki, takie jak bycie uzupełniającymi siłami bojowymi lub siłami, którym powierzono misje specjalne. Wśród wielu jednostek specjalnych na całym świecie niektóre wyróżniają się swoją historią, możliwościami i osiągnięciami. Dlatego dziś dajemy Ci szansę odkrycia najlepszych sił specjalnych na świecie. Czy jesteś gotów, aby dowiedzieć się, które jednostki są najlepiej wyszkolone, najbardziej wykwalifikowane w wykonywaniu kluczowych misji oraz najpotężniejsze? Jeśli tak, to zapraszamy Cię na kanał aTech, gdzie możesz poszerzyć swoją wiedzę z zakresu wojskowości oraz ciekawostek ze świata. Groupe de Intervention de la Gendarmerie Nationale, znana również jako G I G N, jest jedną z najbardziej znanych francuskich jednostek elitarnych. Utworzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym czwartym roku. Jej główną misją jest reagowanie na ekstremalne sytuacje kryzysowe, takie jak branie zakładników, porwania i inne zagrożenia terrorystyczne. Jednostka jest podzielona na kilka specjalnych sił. Siły interwencyjne do bezpośrednich operacji, siły obserwacyjne specjalizujące się w precyzyjnym strzelaniu i walce z handlem narkotykami oraz siły specjalne, w skład których wchodzą nurkowie szturmowi i eksperci od usuwania bomb. Najbardziej znany jest jednak ze swojej szkoły strzeleckiej, która jest uważana za najlepszą na świecie. Snajperzy G I G N są w stanie trafiać w cele z odległości ponad sześciuset metrów, co jest niezbędną umiejętnością w operacjach ratowania zakładników, gdzie precyzja ma kluczowe znaczenie. Ich zaawansowanie w strzelectwie jest również regularnie demonstrowane na pokazach oraz na zawodach między innymi z jednostkami specjalnymi, gdzie często zajmują wysokie pozycje w tych konkursach. Shayetet trzynaście to elitarna jednostka komandosów Marynarki Wojennej Izraela. Specjalizuje się w operacjach morsko-lądowych, zwalczaniu terroryzmu, szpiegostwie i ratowaniu zakładników. Stworzona do przeprowadzania dyskretnych i niezwykle niebezpiecznych inwazji, jednostka ta jest często porównywana do amerykańskich Navy SEALs ze względu na swoją wszechstronność oraz skuteczność. Szkolenie Shayetet trzynaście jest jednym z najtrudniejszych na świecie, a wskaźnik sukcesu wynosi zaledwie pięć procent. Rekruci przechodzą wymagające testy fizyczne i psychiczne nadzorowane przez lekarza wojskowego, aby zapobiec poważnym wypadkom. W rezultacie jest uważany za jedną z wiodących sił specjalnych w kraju oraz ma szacunek na arenie międzynarodowej oraz innych jednostek. Einsatzkommando Cobra, znana również jako EKO Cobra, to antyterrorystyczna jednostka interwencyjna austriackiej Policji Federalnej. Założona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym roku jednostka liczy ponad czterystu członków i specjalizuje się w odbijaniu zakładników, eskortowaniu niebezpiecznych więźniów i operacjach antyterrorystycznych. Członkowie EKO Cobra są szkoleni do najbardziej niebezpiecznych misji, w tym skoków spadochronowych, nurkowania, materiałów wybuchowych i precyzyjnego strzelania. Zyskała międzynarodową sławę dzięki skutecznej reakcji na kryzysy terrorystyczne, w szczególności operację uwolnienia zakładników lotu sto pięćdziesiąt siedem Lufthansy w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym szóstym roku, gdzie ich precyzja i szybkość były kluczowe dla powodzenia całej operacji.
Ich pierwszą znaną misją było wzięcie zakładników w siedzibie O P E C w Wiedniu, które zakończyło się niestety niepowodzeniem, ale dalej szło już dobrze. Spetsnaz, rosyjskie jednostki specjalne, są znane na całym świecie. Pierwotnie stworzone dla Związku Radzieckiego, są wyszkolone do walki wręcz i posługiwania się bronią. Spetsnaz są również znani ze swoich umiejętności negocjacyjnych i doświadczenia w medycynie polowej, co pozwala im radzić sobie w skomplikowanych sytuacjach, w których stawką jest dyplomacja i zdrowie zakładników. Wyróżniają się również rygorystycznym treningiem, który obejmuje umiejętności w zakresie sztuk walki, obsługi broni i ekstremalnych technik przetrwania. Ich zdolność do działania w trudnych warunkach klimatycznych i geograficznych czyni z nich potężną siłę w każdym terenie. Za granicą są najbardziej znani z operacji Storm trzysta trzydzieści trzy. dwudziestego dziewiątego grudnia tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego dziewiątego roku szturmowali pałac Tajbek w Kabulu w Afganistanie i w ciągu kilku minut zabili prezydenta Hafizullah Amina i prawie dwustu jego ochroniarzy. Jednak w kwietniu dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku zostali zdziesiątkowani na Ukrainie z powodu niekonwencjonalnego wykorzystania ich talentów. Według gazety Corri przeżyło tylko stu dwudziestu pięciu z dziewięciuset komandosów z trzysta czterdziestej szóstej Brygady, podczas gdy dwudziesta druga poniosła straty między dziewięćdziesiąt a dziewięćdziesiąt pięć procent. Jest to prawdziwy problem dla kraju, biorąc pod uwagę, że Spetsnaz jest jednym z najlepiej wyszkolonych rosyjskich oddziałów. Całe szkolenie tych elitarnych jednostek trwa zazwyczaj około czterech lat. Oczywistym więc jest, że nie będzie łatwo zastąpić tych ludzi, jeśli polegną w walce. Co więc zamierza zrobić Rosja w obliczu swojej wojny na Ukrainie oraz ewentualnych reszty konfliktów wewnętrznych w kraju? Nie mają czasu, aby szkolić zbyt wielu nowych ludzi na tak zaawansowane jednostki. U S Navy SEALs to bez wątpienia jedne z najbardziej znanych sił specjalnych na świecie. Specjalizując się w operacjach morskich, brali udział w wielu krytycznych misjach, w tym w wojnach w Zatoce Perskiej i Iraku. Ich najsłynniejszą operacją jest bez wątpienia misja z dwa tysiące jedenastego roku, która doprowadziła do wyeliminowania Osamy Bin Ladena. Ich nazwa pochodzi od akronimu Sea, Air and Land. Wszyscy jej członkowie wywodzą się z marynarki wojennej lub straży przybrzeżnej. Ich szkolenie jest niezwykle rygorystyczne, trwa około roku i obejmuje testy pływackie na otwartym oceanie, biegi pustynne i intensywne symulacje bojowe. Ten wyczerpujący trening ma na celu przygotowanie SEALs na każdą możliwą sytuację, czyniąc ich wszechstronnymi i niezwykle skutecznymi operatorami. Trafili na pierwsze strony gazet na początku dwa tysiące dwudziestego czwartego roku, kiedy dwóch komandosów zaginęło podczas tajnej misji przechwycenia i zniszczenia Dhow, tradycyjnego arabskiego statku żaglowego przewożącego irańskie części rakietowe przeznaczone dla rebeliantów Huti w Jemenie. Często występują również w wielu filmach akcji.
Utworzona w dwa tysiące drugim roku chińska jednostka Snow Leopard Commando Unit powstała głównie w celu zapewnienia bezpieczeństwa podczas Igrzysk Olimpijskich w Pekinie w dwa tysiące ósmym roku. Od tego czasu specjalizuje się ona w kontroli zamieszek, unieszkodliwianiu ładunków wybuchowych i działaniach antyterrorystycznych. Żołnierze tej jednostki przechodzą intensywne szkolenie, czasami we współpracy z rosyjskimi siłami specjalnymi. Są szkoleni do działania w ekstremalnych warunkach. Ich zdolność do zarządzania sytuacjami kryzysowymi i neutralizowania zagrożeń wybuchowych czyni ich kluczową jednostką dla całego bezpieczeństwa narodowego całych Wielkich Chin. Brytyjska Specjalna Służba Powietrzna S A S jest jedną z najstarszych i najbardziej szanowanych jednostek specjalnych na świecie. Założony w tysiąc dziewięćset czterdziestym pierwszym roku S A S specjalizuje się w operacjach zwiadowczych, zwalczaniu terroryzmu i misjach ratowania zakładników. Ich trening fizyczny i psychiczny jest jednym z najbardziej rygorystycznych, ze szczególnym naciskiem na wywiad i inwigilację, często we współpracy z M I pięć, służbą wywiadowczą odpowiedzialną za bezpieczeństwo wewnętrzne, oraz M I sześć, zewnętrzną służbą wywiadowczą Wielkiej Brytanii. Najbardziej znaną interwencją antyterrorystyczną S A S była bez wątpienia operacja Nimrod, operacja wzięcia zakładników w ambasadzie Iranu w Londynie w tysiąc dziewięćset osiemdziesiątym roku. Po sześciu dniach oblężenia zarządzono atak, a około sześćdziesięciu członków S A S uwolniło osiemnastu z dziewiętnastu zakładników. Bez wątpienia był to jeden z większych sukcesów całej tej organizacji znany do dziś. Joint Task Force dwa, znana również jako J T F dwa, jest elitarną jednostką sił kanadyjskich działającą pod dowództwem kanadyjskich sił operacji specjalnych. Jej główną rolą jest walka z terroryzmem zarówno w kraju, jak i za granicą, tak jak w przeszłości w Iraku, Afganistanie i na Haiti. Jest zatem zdolny do natychmiastowej i skutecznej reakcji w przypadku poważnego zagrożenia. Jego członkowie są wybierani spośród najlepszych żołnierzy kanadyjskich sił zbrojnych i przechodzą intensywne szkolenie obejmujące szereg umiejętności, od precyzyjnego strzelania po przetrwanie we wrogim środowisku. Ich dyskrecja i skuteczność czynią z nich istotną siłę w całym bezpieczeństwie narodowym Kanady oraz często współpracują na przykład ze Stanami Zjednoczonymi. G I S, Włochy. Gruppo di Intervento Speciale, czyli G I S, to elitarna jednostka specjalizująca się w zwalczaniu terroryzmu i misjach ratowania zakładników. Utworzona w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym ósmym roku jednostka słynie ze swojej skuteczności zarówno na włoskiej ziemi, jak i za granicą, często będąc wzywaną przez NATO do międzynarodowych operacji. Jest znana ze swojej gotowości i szybkości interwencji, zdolnej do reagowania na krytyczne sytuacje w rekordowym czasie. W rzeczywistości jest dzięki temu uważana za jedną z najlepszych jednostek specjalnych aż w całej Europie.
Fuerza de Guerra Naval Especial, czyli F G N E, to elitarna jednostka hiszpańskiej marynarki wojennej utworzona w dwa tysiące dziewiątym roku. Złożona z najlepszych i najzdolniejszych żołnierzy marynarki wojennej, wyróżnia się w operacjach nurkowych, abordażach pirackich statków i penetracji stref walk drogą morską, powietrzną lub lądową. Jednostka udowodniła już swoją wartość w wielu międzynarodowych misjach, w tym do Somalii, Libanu i na Haiti. F G N E jest znana ze swojej zdolności do przeprowadzania złożonych operacji z wielką precyzją, nawet we wrogim oraz niestabilnym środowisku, co czyni ich również jedną z bardziej szanowanych jednostek w Europie. Teraz wiesz już wszystko o dziesięciu najlepszych jednostkach specjalnych, które reprezentują wojskową doskonałość. Każda jednostka ma swoje własne umiejętności i obszary specjalizacji, ale wszystkie mają kluczowe znaczenie dla bezpieczeństwa narodowego. Ich rygorystyczne szkolenie, wiedza techniczna i zdolność do działania w ekstremalnych warunkach sprawiają, że są to jedne z najgroźniejszych elitarnych jednostek na całym świecie.